Hej, hej, siemanko, tu vroeN. Ech, długo się zbierałem na ten moment. jeden do dwóch w plecy. No i czas zobaczyć, jak to się rozwinie dalej. Cholera, tak to jest, jak wybieram jakieś dzikie rzeczy na arenach. Zamiast trzymać się porządnie rogala, huntera, nie. Muszę eksperymentować, szukać, wybierać. A potem różne rzeczy się dzieją. No, ale jest przeciwnik. Zobaczymy, może uda się ugrać coś więcej niż jeden trzy, żeby wstydu nie było. On ma książkę.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okej. Okay. Mhm. Nie ma to jak turbo startowa ręka. To do wymiany idzie wszystko oprócz Dzikiego Ducha, który jest bardzo fajną kartą i zostawię go sobie na za chwilę. sześć, cztery, trzy. Mhm. Nice. Pierwsza runda, nic nie robię. Druga runda, stawiam totem. Oż ten pieron. W sumie ten Unbound Elemental mógłby mu tam wskoczyć i tyle. No, no i tyle. No, o, dobra. Jest i mój ruch, kurde, dużo trójeczek. No nic, ja sobie postawię totem. A. Dobra, pieprzyć. Spieprzyłem, bo mogłem wrzucić wyzwolonego elementala z coinem. A za chwilę dziki duch, no ale trudno. A, mniejsza z tym.
Chcesz coś wysadzić?
Szalony bombiarz. Raz, dwa, trzy. No nie. Przefarciarz. Badum, badum, badum. No to ja sobie zagram wyzwolonego żywiołaka. Hop. I teraz momencik. Jak rzucę sobie pyłowego diablika w tym momencie, to on może nie mieć jak mi go zabić. I to by było spoko. Hop.
Gotowe.
Czyli w następnej turze będę miał tylko dwa many. Co ja zrobię za dwa many? No to ten co postawię za dwa many. No, ale zobaczmy. No. Już popieram. Kurde, chciałem go dopakować do czterech, no ale się nie udało. Jeszcze ma dwa many. Może mnie uleczy na przykład?
Napij się ze mną.
Takie wiksy. No dobra, to, to tak czy inaczej ma wcisk za szóstkę i zobaczmy. No to ja stawiam sobie totem. Taunt, taunt, taunt. Nie. Do dupy taki totem. Ja wciskam za szósteczkę. Taki pyłowy diablik to fajna sprawa jest.
Nie. No trudno.
Chcesz coś wysadzić?
Szalony bombiarz. Tym razem może w siebie by szczelił. Znów. Ja pierdzielę. Przefarciarz tego zioma. Uuu, jeszcze mi karty stali kopiuje. To niedobrze. Okej, to ja zrobię sobie tak, że wrzucę sobie... Cholera, wrzuciłbym gula, ale on zdedzi. No nic, to wrzucę krasnoluda.
Nazywasz bronią?
A mojemu totemowi plus dwa do ataku i zabiję szalonego bombiarza. Uhu, na tym koniec mojej rundy. Błyskawica, rozwidlona błyskawica. O, tyle rzeczy się dzieje. Wszystko zależy od tego, co mój przeciwnik wyczaruje. Generalnie na przykład szpikożerny gul plus dziki duch i jedziemy. Albo gul plus rozwidlona błyskawica plus zwykła błyskawica. A! Żywiołak ognia. O, takie agro prosto we mnie. No dobra. A jakby mu go tu ładnie urządzić? Mogę rzucić gula, zostanie mi trzy many. I za te trzy many mogę mu dodać trzy obrażenia, ale to trochę mało. No i jeszcze będzie na totem. Albo mogę rzucić dzikiego ducha i to będzie spoko opcja. Hop i dziki duch, a ja wciskam za czwóreczkę prosto przeciwnika. O, jak przygalopowały te wilki, nice! Podobają mi się te animacje. Oj, strasznie mi się podobają.
Ktoś jest ranny?
No i zapomniałem, że ten piorun przecież będzie sobie leczył. No ale spoko, popatrzcie, dwa, pięć obrażeń idealnie, żeby go utłuc. Dobrze, dobrze.
Chcę krwi i łupu!
Okej. No to tak. Pięć many. Za pięć many to ja zrobię tak, że zabiję mu tego pirata. Następnie rozwidlona błyskawica. Hop. Zwykła błyskawica. Hop. Potem jeszcze zabiję mu tą, tą kleryczkę i wrzucę sobie totem przypływu many, a następnie za szóstkę prosto w główkę. Uhu. No i dobiorę karcioszkę. Hehe, dziękuję. W ogóle ile ja tu mam many? A, bo dwa w tej turze, a trzy w następnej będzie zablokowane. Fajnie to wygląda.
No tak, słowo mocy. Żegnaj. No ale dobrze. Ważne, że token stoi.
Czasami doskwiera mi pamięć.
No, sędziwy mag. Jeszcze mu H P doda. Dobrze. Niech se go dopakowuje. Pyłowy diablik. A jakby go tu ładnie zrobić? Mam pięć many. Co ja mogę za pięć many? Mogę wrzucić straszliwego korsarza i pyłowego diablika.
Krwi i łupu.
I jedziemy.
Gotowe.
sześć obrażeń prosto w główkę. Koniec rundy, jeszcze kartę dobiorę. Czyli generalnie props. Nawet jego Holinowa nie... Znaczy no, pojechałaby mi to okrutnie, ale nie na tyle, żebym przegrał bardzo. No, zobaczmy, co on wyczaruje. Dziewięć many to już może dużo różnych złych rzeczy wrzucić. Jeszcze więcej życia. A, kart potrzeba. No tak. I co teraz? No jeżeli mi nie pozabija jednostek, to już jest pograne. Zwłaszcza, że mam jeszcze żywiołaka ognia. dziewięć życia. To wciąż za mało. A, wyciesza mnie. trzy, siedem. Tak mam dziesięć, no jedenaście jego punktów życia. Pewnie mu się zdaje, że, że go nie zabiję w tej rundzie. Nic bardziej mylnego. Mwahahaha. trzy, cztery, jeszcze trzy. I żywiołak ognia, o którym powinien pamiętać, bo przecież skopiował mi go z ręki. dwa, trzy. No, dobra. Nie jest źle. Juhu. Turbo szaman. Jedziemy po złoto. A jeszcze pełna dominacja mi się tu robi, jak, jak miło. To jest fajny questioch. W końcu po raz drugi udało mi się go wyciągnąć. sto golda za siedem dowolnych zwycięstw. A najlepsze jest to, że nawet można grać z ziomkiem i on może się poddawać po prostu na początku gry. I tyle. I zalicza. No, ale uwaga, jest i kolejny przeciwnik. Któż to będzie tym razem? Ho, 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 ho. Uuu, no to gorzej, bo to mag jest. To moje pyłowe diabliki są we wdupie.
Prosisz się o lanie.
Ho, jeszcze z taką ręką to już w ogóle. Dobra. Pędzący Kodo, który nie jest Kodo i żywiołak ognia do wymiany. Bagienny raptor zostaje, no bo to wiecie, druga runda. trzy i dwa. Mhm. Okej. I zaczynam. Mówca wiatru. No to nie dziękuję.
Ciekawe, czy czarodziej tam coś ma. Aby było śmieszne jakby... O, ma coś.
Jeden strzał.
Tam się ulepszymy czy to? Eee, cholera jasna. Postawię raptora, to raptor przepadnie, a tak to jest totem jeden jeden. Pingnie mi go? To by było zabawne, jakby mi go pingnął. Bo yy, nic by nie zrobił w takim wypadku. No, więc zobaczmy. Tak, pinguj mi go. Pięknie. Generalnie o to chodziło, no, ciśnie mi ostro. First Blood należy do niego. Ola Boga, co to się dzieje w ogóle? No to ja sobie postawię totem znowu. Tym razem spell power. Spoko. Co na to, magu? Też go będziesz pingował? Like a tard? No. O, sekret. I totem przypływu many. Nie, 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 nie. Ja sobie przyzwę losowy totem. Uwaga, może taunt? Jest totem z tauntem. Hmm, cholera. Dobra, przyzwę raptora. Pewnie mi go skopiuje. A nie. Super. Hehe. No to dobrze. Chciałem wrzucić ten totem przypływu many, bo on by mi teraz deczko pomógł, ale... Mm, ale, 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 no właśnie bałem się, że on go skopiuje. Murlok? Na arenie? What? What the fuck? pięć ma. O! Za trójeczkę. I dołożę sobie jeszcze jeden totem. Leczący, leczący, leczący. Fuck. Leczący byłby spoko. A, a zabiję mu tego Old Murloc. Koniec rundy. Hop. O, zepsuł mi totem. Ale spoko. Jak widzicie, gul się pakuje, czyli jest ok. Coin i co? C sześć mamy. O, przeszmaciarz. O, przeszmaciarz, tak ładnie dopakowany. Mój gul teraz by był tulipa. Umiera. No nic, dobra. sześć many. Co ja mogę za sześć many? Mogę wrzucić kodo.
Gotowe.
Żegnam.
Kodo w tym celu, żeby się tu pozbyć u niego jednostek, żeby za chwilkę mógł mieć ten totem przypływu many. Damy radę. To fajny totem jest. To jest akurat naprawdę fajny totem. Szkoda, że się taki nie robi tutaj z powera.
Co tu robić?
Co tu robi?
Schowaj się za mną.
O Jezusie.
Co tu robić?
No to będziemy heksować, coś mi się zdaje. O, jeszcze jeden heks przyszedł tak jakby na potwierdzenie moich słów. Czyli heks. I wrzucę sobie totem przypływu many. I zabiję mu żabkę. I dobiorę karcioszkę z totemu. A jak fajnie sam sika wodą. Hehehe. Przydałoby się tylko coś z tauntem. Tak przyznam szczerze. Skoro tak tam analizuję, to może nie ma czym mi zabić totemu. A to dobrze, bo jak jest totem, to jest impreza.
Tak sobie myślę.
O, jeszcze jeden sekret. O, skubaniec. No cóż. O, tak się chcesz bawić. Trzy many na heks, zostanie mi pięć many. Co ja mogę za pięć many? Wrzucę sobie
Tak sobie myślę.
krokoliszka, żeby zobaczyć, czy go skopiuję. I jest! Przyzwij jego kopię. No więc tak, zabijam mu rzecznego krokoliszka. Następnie robię sobie totem. Co to za totem? Leczący. Well played. I zostaje mi jeszcze troszkę many, za którą to manę zrobię z niego żabcię.
Gotowe.
I koniec rundy. O, jest karciocha, nice. Jest heal. Ogólnie wygląda całkiem zacnie, poza tym, że cholera jasna jeszcze go w ogóle nie uderzyłem. Gram tak mega ostrożnie.
Nie zadzieraj z głoryjem.
I kolejny sekret. Ja cię, co za pieron. No, to nie ma większego sensu, bo mam totem leczący, no ale jak widać myślenie nie jest zbyt mocną stroną mojego przeciwnika. Alright, no to tak. Co by tu wrzucić? Wrzucę sobie ziomka z boską tarczą, giermka agentu, żeby zobaczyć, czy go skopiuję.
Dominuje światłość.
Nie. Okej. Następna rzecz to zabiję mu żabcie i zabiję mu palenie dzików. I zostało jeszcze osiem many. Mogę, mogę, mogę wrzucić... Cholera, wrzuciłbym sobie Mógłbym wrzucić parę jednostek. O, wrzucę sobie totem, ale boję się Flame Strike'a. Co w sumie jest... Myślę, że jest zrozumiałe, nie? Dobra, wrzucę krasnoluda z czarnorypnych tylko po to, żeby mógł zabić tego małego dzikusa. I koniec rundy. Wszyscy się... A, dobieram kartę, wszyscy się leczą. Hop. Pięknie. No i co? Będzie Flame Strike? Trzy karty w ręce, no to... Tak, powiedziałbym, że raczej przeciętnie to tu będzie z tym Flame Strike'iem. Nie powinien mieć, prawda? No ale wszystko się okaże. Tyle tylko, że mam cholera problem z maksymalną liczbą jednostek na stole i problem z głową.
Mam bestyjkę na celowniku.
O, Big Gay Hunter. I jeszcze jeden sekret. Jezu. Co za gość, ale napakował sekretów. Dobra. No to tak. Po pierwsze, zacny krokoliszek zabija się na tej jego wróżce. Kolejna rzecz to... Ha, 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 ha. Przyzwę sobie pyłowego diablika, żeby sprawdzić, co to on tam ma za sekret. I jest i kopia. Tak też myślałem. Kopie oczywiście od razu eliminują moją giermkę eventu. A ziomala cztery dwa upierdzielę mu. O nie! Kontr, kontrzaklęcie. No i co teraz? No i teraz muszę poświęcić mojego kodo. Smutek tak bardzo. Dobra. Wrzucę sobie jeszcze. Bo co to za sekret będzie, no? Wrzucę sobie kobolda geomantę, żeby zobaczyć, czy się powieli. Nie powielił się. Czyli w takim razie furia wichru na mojego krasnala. I jest. Co to jest? Lodowa bariera. No dobra. To nie jest źle. Mogłoby być jeszcze to zniknięcie takie, że zabiłby mojego ziomala, ale na szczęście nie. Ok, no i karcioszkę dobieram. Wspaniale. Tu widzicie, ręka całkiem spoko. Jeszcze wszystko się uleczyło. Gość ma jedną kartę w ręce. Tak, pinga mi w mojego pyłowego diablika. To było do przewidzenia. I pytanie tylko, czy używa tej karty, czy nie. Generalnie przy takiej przewadze jak w tym momencie... O, oj, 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 oj. Przy takiej przewadze jak mam w tym momencie... Mm, No to gość jest co najmniej we wdupie. Więc ja sobie wrzucę ognistego ogara. Mój kobold zabija jego kobolda, a ja wciskam mu za dziewięć. Hop. osiem od krasnala i jeszcze jeden od, od giermka. Proszę, jeszcze mówca wiatru, przy to w ogóle się będzie działo. Wszyscy będą z furią wichru biegać. Lazurowy smokowiec. Mm. No cóż, w takim razie nawet jeśli to... Nie, no teraz już mi nic nie da Flame Strike. osiem damage'a i... No, to już jest po nim, ponieważ... A niech se wrzuca, co? Furia wichru od mówca wiatru. Hop. Jeszcze mogę sobie wrzucić wyzwolenie
Dziękuję.
żywiołaka i pierdyknąć mu dwa razy po trzy. No i wciskam. Hop, hop, hop i hop. No, zagranie. No i proszę bardzo, jednak udało się wyjść na, na plus w tym momencie już, bo to trzy dwa jest. Uch, nie taki mak straszny, jak mi się zdawało. No, no to jeszcze jedna gierka. I tak jak znalazł, może do czterech dubli. W każdym razie, no przyznam szczerze, że po, po tym starcie, no bałem się, że to się bardzo źle skończy, że to się skończy aż tak źle, że aż będzie wstyd się z tym pokazywać. A to nie jest tak źle. I już mam więcej winów niż lostów, czyli jest ok. Może jeszcze jednego wina uda się ugrać. Uuu, szaman versus szaman. Łohoho! Się będzie działo, o ile dostanę jakieś w miarę pozdro karty.
Zniszczą cię żywioły.
No dobra, niech będzie. To wymienię żywiołaka ognia. Heks zostaje. Uch, cóż za srogość. No dobra. Zaczyna przeciwnik. Byle nie pyłowym diablikiem, bo mu go nie zabije niczym. To trochę smutne. No, dawaj, ten dwa gno. No, spoko. Dam radę. To ja zacznę od rzecznego krokoliszka i koniec rundy. Łacha, łacha. Pewnie by będzie cisnął tym gnomem. What? What? Nie, no co ty? O, masz. Se wykrakałem.
Szmaciarz, a ja nie mam mu go jak zabić. Uuu, to dobra. Uff. Na całe szczęście przybyła odsiecz. No, słabe jest tylko to, że w następnej rundzie będę miał jeden many, za który nic nie zrobię. No, ale nie ma połowego diablika. Także wspaniale. Mhm, tak, obaj sobie widzę, poddawaliśmy tury. A, no tak. On nie miał many, ja nie miałem many. Jest wesoło. Cztery many. Za cztery many ja mogę sobie rzucić kobolda gromantę i postawić jeszcze totem. Pidong. Hmm. No, w sumie nie taki zły ten totem, bo jak mi przyjdzie błyskawica, to... O, w ogóle obaj dają spell power. No masz. Przygalopowały mu dwa welfy. No myśl, myśl. A jednak zabija mi totem. I swój przydziwa. O, teraz on ma spell power. Okej, co mi przyjdzie? Krasnal. Cholera. Zheksować mu tego elementala? To zostawi mi dwa many. I za te dwa many... Dobra, zobaczmy, co za totem przyjdzie. Bo i tak nic lepszego nie ugram. Jest totem z tauntem, dobrze. No to w takim razie trzeba mu go zheksować. I na razie skończyć ruch. Bo ten dziad może urosnąć tak dość niebezpiecznie, więc wolę się go pozbyć. No trudno, zmarnuję heksa, ale przynajmniej się go pozbędę. No tak, tu totem z tauntem ginie i najprawdopodobniej mój kobold też zaraz przypadnie. O! Czym z ręki? Czym z ręki? A, a ja bym to zostawił na inną okazję. No, ale to ja. Gdzie mam naładował taunt, bo ja nie mam nic O E, cholera jasna. Ja mam sześć many. Dobra, co mogę wyczarować za sześć many? Mogę sobie postawić totem. Czy to za totem? Mhm. Bo mogę mu dodać dwa do ataku. No i to tyle. No tu będzie ciężko się przebić, bo nawalił tego skubaństwa. Zresztą sami widzicie, cholera, tauntów a tauntów. Co prawda jeden ode mnie, no ale cała reszta jest tego mnóstwo. Czy, czy, czy. No, jeszcze z wojennym golem. I wcisk widzę ostro we mnie. No dobra. Też mam takiego Okej, no to zrobimy tak. Eee, czekajcie, mówca wiatru mogę sobie wrzucić i zabić mu oba. Nie wiem, czy to ma sens. Hmm. Muszę policzyć many. Mogę mu zabić oba wolfy, nawet za dwa many i zostanie mi pięć many wolnej. Za te pięć many mógłbym wrzucić wyzwolonego żywiołaka i pyłowego diablika. Dobra, taki jest plan. Eee, czyli tak, wyzwolony żywiołak, pyłowy diablik, tak, i wtedy wilku na krasnala. No i krasnal teraz niestety zdedzi, ale zabiję mu oba wolfy. Natomiast mój totem zabije żabkę.
Gotowe.
I koniec rundy. No, i teraz ma tylko tego cholernego wielkoluda. Wypadałoby go jakoś się pozbyć w miarę szybko. No ale to się zobaczy. Zależy, co on tam wyczaruje. siedem damage'a. Skąd wezmę siedem damage'a? No nie, no jest do przejścia. Prawda, z poświęceniem mojego wyzwolonego żywiołaka, ale mimo wszystko. I... O. Hmm. Hmm. Mhm. No to trochę niefajnie. Troszkę bardzo niefajnie się tu robi. Eee, sześć many. Dobra. Dwa wilczki przygalopowały. I teraz słuchajcie, trzeba by było mu zabić. Ok. No to mu mogę zabić. Więc tak, kasujemy jego totem z tauntem. Eee, no i tak naprawdę mogę go sobie uderzyć za czwórkę w główkę, bo nie zabiję mu żadnego z tych gości, a nie ma sensu tylko się wykładać, bo rzuci totem z healem i będzie się leczył, a tak to nie. No i teraz w zależności od tego, czy ma w ręce coś takiego groźnego, ale kurde, dwa szoki, fajnie, fajnie mu. W zależności od tego, czy ma coś w ręce, to najwyżej się będzie musiał wyłożyć na moich wilkach. Czyli props.
Co tu robić?
<clears throat> Nasz cholera jedna. Mhm. Raz, tak, Jezu, jeszcze więcej tauntów. Co za gość.
I wilczki. Jeszcze totem z tauntem. Więcej tauntów. Ja cię pierdzielę. Dobra. Eee, tak, mam siedem many. No tak, na pewno zabijam mu totem. Następnie pędzący kodo. No przydałoby się, żeby zniszczył tego Taurena. Hmm. Jak widzę, R N Jesus znów bardzo po mojej stronie. <clears throat> No i koniec. No, ale to już jest pograne, powiem wam w tym momencie, ponieważ mm, no właśnie, on zabije mi żabkę i wciśnie mi idealnie za trzynaście. No i mamy koniec. trzy trzy. Jak widzę, to taki standard się robi dla klas, które nie umiem grać. trzy winy, trzy losy, do widzenia. Znaczy, no, wymieszane w tym wypadku. Dobra, to może chociaż boosterek mnie ucieszy. Albo nagroda. Siadłoby coś złotego. A lakier na przykład. Trzy pudełka. dwadzieścia. Booster. trzydzieści pięć, czyli pięćdziesiąt pięć hajsów i booster. Czyli biednie trochę, nie? No, ale otwórzmy sobie ten boosterek. Co to będzie? Co to będzie? No dobra. Amok. O. No, to akurat nie jest zbyt mocna karta. No, ale jest i... Okej. Czyli w zasadzie nieźle, poza tym, że to, to i to idzie do spalenia, ale Doomsayer, w razie czego mogę go sobie spopielić, no i Aldor Peacekeeper, który jest fajną karciochą. Mimo że nie lubię grać paladynem, ale chyba będę musiał się przekonać, bo takie fajne karty mi do niego przychodzą. No nic, tak czy inaczej koniec, no bo trzy trzy to nie pogadasz, nie ma szans już przejść dalej. Dlatego dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i oczywiście zapraszam Was na Facebooka, jak to zawsze bywa. I zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subowania. Standardzik, nie? No i co? I do jutra, do kolejnego filmu. Strzałeczka, hej!